Czy będziemy w stanie wyleczyć raka, mówiąc wprost? Być może, ale musimy pamiętać o tym, że ten rak czy nowotwór to nie jest jedna choroba. To jest kilkaset rodzajów chorób i takie pojęcie, że szukamy leku na raka, to jest Za ogólne.
Za ogólne.
To tak jakbyśmy szukali leku na grypę, gruźlicę i malarię jednocześnie. No nie jest tak. Każdy nowotwór jest inny. Nawet w obrębie jednego człowieka nowotwory mogą być inne, ba, nawet w obrębie jednego nowotworu mogą być różne komórki. Co jeszcze jest w nowotworach takiego, co jest takie bardzo zdradliwe, to że te komórki bardzo szybko mutują, więc jeżeli jakaś terapia zadziałała, to za jakiś czas może już nie zadziałać. To jest temat taki, że faktycznie nie będzie jednego leku na raka. Nie będzie jednego leku na raka ze względu na to, że to jest grupa chorób, a nie jedna choroba. Ale pracuje się nad tym, żeby do konkretnych rodzajów komórek rakowych dopasowywać odpowiednie terapie, żeby jak najmniej inwazyjnie one wpływały na inne elementy ciała, a trafiały tylko na te komórki, które nam przeszkadzają.